Bardzo ważne, żeby nam się komfortowo, ale przede wszystkim bezpiecznie biegało w górach i o tym teraz porozmawiamy z naszym gościem.
Tak, a naszym gościem jest Maciej Kawłak, organizator PZU Alpin Sport Tatrzański Bieg pod Górę. Witamy, panie Macieju, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Macieju, to zacznijmy od tego, co to za zawody i kto może w nich wziąć udział.
Czy zawody są kulminacją Ligi Biegów Górskich, które odbywamy już po raz szósty w Polsce? Organizatorem jesteśmy my, Alpin Sport i PZU. Udział biorą laureaci biegów z całej ligi i 18 października w tym roku, w 2015, zapraszamy do Zakopanego na finał ligi.
A jak wygląda taka liga?
Jest to edycja rozpoczynająca się 21 marca w Szczyrku zawodami RMD Winter Run i trwa przez cały sezon wiosenno-letnio-jesienny do 18 października. W sumie 120 zawodów.
120 zawodów. Ile osób bierze udział w takich zawodach? Jest duże zainteresowanie takim biegiem?
Jest bardzo duże zainteresowanie biegami górskimi. Z roku na rok to wzrasta. W tamtym roku w lidze wzięło udział 18 tysięcy ludzi.
To są oczywiście zawody dla wytrawnych biegaczy, już zaawansowanych.
Oczywiście należy zacząć biegać po płaskim, a w momencie, kiedy już jesteśmy wytrenowani, zacząć biegać po górach.
Jaka to jest różnica? No jakby różnice, pewne skojarzenia nasuwają się same, ale taka zasadnicza.
W wydolności mniej więcej jest to dziesięciokrotnie większy wysiłek niż w bieganiu po płaskim.
To jest też obciążenie stawów w inny sposób?
W zależności od stylu biegania i zawodów, bo są zawody w stylu anglosaskim i zawody w stylu alpejskim, czyli albo biegamy góra-dół, albo biegamy tylko pod górę, no to obciążenia są różne, no, na stawy, na kolana.
Panie Macieju, a w dół tylko na przykład? Ja bym reflektowała na taki bieg tylko w dół. Nie da rady.
Tylko w dół są takie zawody, aczkolwiek one są najtrudniejsze.
Dlaczego?
No, obciążenie na nogi jest wtedy bardzo mocne, o kontuzję bardzo łatwo, także ja polecam bieganie pod górę.
No to teraz troszeczkę o tym przygotowaniu do biegania pod górę. Wspomniał pan o tym, że najpierw trzeba biegać po płaskim. No tak jak my z Mariuszem biegamy sobie tak rekreacyjnie i dla utrzymania formy. Czy moglibyśmy spróbować takiego biegu pod górę? Ile to jest kilometrów?
Znaczy w zależności, no bo są zawody na krótkim dystansie, na długim dystansie, na ultradystansach powyżej 100 km, także wszystko w zależności od wytrenowania.
A od czego zacząć właśnie takie próby biegu pod górę?
Od podbiegów. Trzeba zacząć od treningów podbiegów krótkich, interwałowych, żeby przyzwyczaić organizm do tego wzmożonego wysiłku, podniesionego ciśnienia.
To teraz porozmawiajmy o bieganiu pod górę, ale zimą i latem. Przyniósł pan specjalny sprzęt, żeby pokazać nam, jak różnią się te buty, prawda?
Znaczy, jest tak, że zimą oczywiście musimy się spodziewać śniegu, musimy się spodziewać lodu, więc przede wszystkim podeszwa w butach. Jeżeli byśmy zwrócili uwagę, ja tu przyniosłem but Letni, więc podeszwa widać jest tak, jest tutaj podeszwa z bieżnikiem terenowym, ale ona jest w miarę niski ten bieżnik.
Mhm.
A jeżeli
No tak, ale przed czym nas to ma zabezpieczyć właśnie taki bieżnik?
latem zabezpiecza nas przed poślizgnięciem się na błocie, na kamieniach, ale i odprowadzeniu tego błota na zewnątrz. Ale jak widać, ten bieżnik jest tutaj w miarę agresywny, przy czym no nie tak głęboki. Jeżeli weźmiemy podeszwę zimową, no to widać, że te klocki tutaj pod spodem są o wiele grubsze, o wiele więcej miejsca jest na wciśnięcie tego śniegu i stabilność tego buta jest o wiele lepsza.
Te buty są bardzo, bardzo lekkie, prawda? Proszę powiedzieć, z czego one są zrobione, bo chodzi o to, żeby buty były miękkie, prawda? Do biegania. Znaczy mówię tutaj o górze.
Buty o górze.
Tak.
Góra musi być miękka i dobrze oddychająca.
Mhm.
Na zimę polecam buty z membraną Outdry lub Gore-Tex, żeby były także nieprzemakalne.
Mhm.
Bo jeżeli but nam przemoknie, no to stopa zaczyna marznąć i bieganie przestaje być komfortowe.
Jeżeli chodzi o wkładki, bo tutaj tak sobie podglądam i mamy takie, tak, kilka rodzajów.
Kilka rodzajów.
Czyli to jest cała budowa podeszwy, no bo jest warstwa, która ma nas utrzymać na podłożu, potem jest warstwa amortyzacyjna, która daje nam komfort biegania, no i potem jest wkładka już wewnętrzna, która izoluje nas od tej podeszwy zewnętrznej.
A jak ważne są buty? Czy to jest najważniejszy element, na który powinniśmy zwrócić uwagę i który powinniśmy nabyć?
W bieganiu buty oczywiście są najważniejsze. Cała reszta no, jest potem tylko już dodatkiem.
Czyli tutaj nie oszczędzamy dla własnego bezpieczeństwa i komfortu biegania.
Dla bezpieczeństwa przede wszystkim nie oszczędzamy i dla zdrowia, ponieważ dobry but pozwala nam na dłuższe bieganie, na dłuższe treningi i bezkontuzyjne bieganie.
Ale ja widziałam, że pan ma też bardzo fajną taką kurtkę, bardzo, bardzo cieniusieńką. To też jest kurtka do biegania?
To jest też tak, to jest kurtka do biegania. Najważniejsze właśnie w bieganiu po górach jest zabezpieczenie się przed warunkami atmosferycznymi, ponieważ w bieganiu miejskim czy parkowym no, możemy w każdym momencie zrezygnować, wycofać się, a w górach niestety pogoda może nas zaskoczyć, więc żeby się nie przegrzać, nie możemy ubrać wszystkiego na siebie, ale trzeba ze sobą wziąć plecak, lekki plecak tego typu, można wziąć nawet taką pasówkę, do której możemy tutaj zmieścić do środka, plus można wziąć taki mały plecaczek, to już zupełnie jest ekstremalny mały plecak, do którego możemy w tym momencie sobie zmieścić choćby taką kurtkę, która nic nie waży, a ochroni nas bardzo cienka.
Mhm. Ona jest bardzo cienka. Z czego ta kurtka jest?
To jest poliester, przy czym on jest bardzo gęsto tkany, dlatego jest bardzo lekki, nieprzewiewny, a oddychający.
Mhm.
Najważniejsze, żeby odzież nasza była oddychająca, nie powodowała zapocenia i zatrzymania wilgoci przy ciele.
To chroni nas przed wiatrem.
Przed wiatrem.
A jeżeli chodzi o deszcz?
Przed deszczem to jest warstwa tej kurtki, wykończenie jej DWR, które pozwala na zewnętrzne odprowadzenie deszczu na zewnątrz, aczkolwiek przy dużej ulewie oczywiście zmokniemy, ale biegając Odprowadzamy na tyle dużo pary wodnej na zewnątrz, że ona wypycha wodę na zewnątrz, więc wodoodporność przy tych kurtkach nie jest aż tak ważna jak oddychalność i wiatroszczelność.
Nie zajmuje dużo miejsca, bo właściwie o, w jednej dłoni to się, proszę Państwa, <laughs> mieści.
A najważniejsze właśnie nie mieściło i nawet przy tak małym plecaczku, jeżeli sobie to wrzucimy, to dalej możemy... Ważne jest, żeby zabrać ze sobą telefon komórkowy dla bezpieczeństwa, żebyśmy mogli powiadomić służby ratownicze, jeżeli cokolwiek nam się przydarzy, i jakiś mały batonik energetyczny, jeżeli nam braknie sił.
Bardzo dziękujemy za rozmowę. Naszym gościem był Maciej Kabałk, organizator PZU Alpin Sport, Tatrzański Bieg pod górę. No a my zaczniemy się chyba pomału przygotowywać, panie Macieju.
Ja zapraszam.
Dobry pomysł.
Ja zapraszam.
<laughs> Skorzystamy.
Widzimy się w Zakopanem.
Dobre rady mamy, także próbujemy. Dziękujemy bardzo. My z Państwem także zobaczymy się za chwilę.